Witam Was, witam moi drodzy u mnie w kuchni w serii, nie wiem jak tą serię nazwać, próbujemy nowych smaków czy jak, możecie coś podpowiedzieć, bo na razie ten pierwszy film, co próbowałam też egzotycznego owocu, dałam filmy o różnej tematyce, ale może jakąś playlistę nową otworzę. I dzisiaj będziemy próbować kolejnego owocu, który oczywiście nie jest naszym owocem krajowym, i wspólnie odkrywać właśnie smaki czegoś nowego. Jest to owoc, który wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Kształtem przypomina pomidora. Wielkość tego owocu też jest taka jak wielkość, myślę, średniego pomidora, ale oczywiście to nie jest pomidor. Zobaczcie, szypułka wygląda inaczej. Oczywiście pomidora koloru takiego intensywnie żółtego bądź pomarańczowego. Owoc nazywa się kaki. Ja już miałam okazję próbować przed nagrywaniem. Jest to owoc, który jest bardzo słodki, smaczny, smakował mi. Zaraz go rozkroimy na pół, na ćwiartki. Można go też obrać ze skórki. Skórkę ma bardzo cieniutką, co za chwilę zobaczycie. Zawiera ponoć bardzo dużo witaminy C. Jest bardzo dobry na obniżenie cholesterolu, z tego co się doczytałam w internecie, i też obniża ryzyko zawałów serca, czyli dla osób chorujących na serce jest bardzo wskazany do jedzenia. I już, moi drodzy, oberwiemy sobie tą szypułkę, jeżeli się da, sobie oberwiemy. Ona jest zasechnięta. Mojemu synowi bardzo, bardzo posmakowało. Jest słodkie. I my przetniemy w ten sposób, bo jak przetnę w ten sposób, to w środku ma być taka jakby gwiazdka w tym owocu. Przekroju, to zobaczymy faktycznie, czy ona będzie. Bo widziałam, że osoby, które prezentowały na YouTubie, to tak właśnie pokazywały. Zobaczcie. O, rzeczywiście. Jest charakterystyczna tutaj w środku gwiazdka. Zobaczcie. Pięknie to wygląda. Gwiazdka, słoneczko. Jak to nazwać? Zobaczcie, jaki piękny, intensywnie żółty ten kolor tego tutaj owocu mamy. Może go troszeczkę podniosę. Myślę, że Kamera Wam to fajnie odzwierciedli. I okroimy sobie kawałeczek. Wspólnie posmakujemy. Zobaczcie, skórka tutaj jest praktycznie niewidoczna. Jest tak cieniutka skórka, można powiedzieć, jak na jabłku. Taka cieniuteńka skóreczka tego owocu. Bardzo dobry, fajny, słodki. Już spróbuję. Taki smak, powiem Wam, lekko przypominający, tak jak dla mnie, smak brzoskwiń z puszki. Także jest bardzo, bardzo smaczny. Także jak synowi posmakowało, także jest fajne. No i to pięknie wygląda w przekroju. Ta gwiazdeczka tutaj. Także owoc jest smaczny. Także możecie śmiało próbować, jeżeli ktoś tego owocu nie próbował. Jak to się mówi, buzi nie wykręca, bo czasami są takie owoce, nowe smaki, że wykręca po prostu buzię, ale niektórzy lubią takie kwaśne, dosyć pikantne rzeczy. Także tak to się prezentuje. Kaki. Jeżeli ktoś nie jadł. Mi bardzo osobiście posmakowało. Także mogę polecić. Kto jeszcze nie próbował, to może sobie kupić i spróbować. Jest naprawdę, naprawdę pyszne. I zaraz pewnie przyjdzie tu syn i to szybko tutaj, moi drodzy, zniknie. No i napiszcie mi, jak nazwać tą serię, czy jakieś odkrywamy nowe smaki, czy coś takiego. Może ktoś ma fajną propozycję na filmy właśnie z takimi owocami, bądź jeżeli będzie możliwość, warzywami, które można będzie kupić, a nie są uprawiane u nas w kraju lub są bardzo mało znane. No to chyba na tyle w tym odcineczku. Żegnam się, pa pa!